Witaj na kanale N P T V. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj. To realne wsparcie dla naszej pracy. W dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy. Nawrocki. Polska buduje największą armię w Europie. Tusk marnuje miliardy. Stanowski i Brzoska w ogniu krytyki. Kibice Maccabi Haifa rozwiesili haniebny transparent. M S Z reaguje. Tusk pokornie w pałacu. Amerykanie wybrali Nawrockiego. Pełczyńska-Nałęcz chwali PiS. Szok w opozycji. Ko wyprzedza PiS w sondażach. P S L grozi wypadnięcie z Sejmu. Miller. Symboli banderowskich w Polsce nie będzie. Nawrocki w centrum uwagi. Wieliński krytykuje Hołownię. Tusk musi działać natychmiast. Trump ostrzega Putina. Nie będzie ze mną zadzierał. Rewolucja kwantowa zbliża nowe zagrożenia dla świata. Komentarze są otwarte. Napisz, co myślisz i dołącz do dyskusji. A to dopiero początek, przed tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy! Prezydent Nawrocki. Polska musi mieć najsilniejszą armię w Europie. Będę domagał się zakończenia rozmów i decyzji o przeznaczeniu pięciu procent polskiego P K B na obronność. Polskie bezpieczeństwo tego wymaga, podkreślił prezydent Karol Nawrocki podczas obchodów Święta Wojska Polskiego. Zaznaczył, że bezpieczeństwo nie może być przedmiotem sporów politycznych i zapowiedział dążenie do podpisania ponadpolitycznego zobowiązania prezydenta i premiera w sprawie Konstytucji Bezpieczeństwa R P. Przypomniał, że zwycięstwo Polaków w Bitwie Warszawskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku było możliwe dzięki jedności społeczeństwa i dziś również wymaga wspólnego działania. Musimy mieć w krótkim czasie nie trzecią, a najsilniejszą armię Sojuszu Północnoatlantyckiego w Europie, podkreślił. Nawrocki wskazał na potrzebę modernizacji Wojska Polskiego, rozwijania liczebności armii do trzystu tysięcy żołnierzy, a docelowo do pół miliona, tworzenia nowych dywizji, budowy fabryk amunicji, rozwijania marynarki wojennej i programu Orka, a także modernizacji sprzętu i czołgów. Podkreślił, że Rosja nie jest niepokonana, a polskie wysiłki obronne mają budować bezpieczeństwo i pokój, a nie wojnę. Jesteście bohaterami współczesności, mówił do żołnierzy, dziękując im za służbę i przypominając o heroizmie Polaków z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Prezydent podkreślił, że bezpieczeństwo Polski wymaga konsekwentnej modernizacji armii, niezależnie od wyborczych terminów, a strategiczne decyzje muszą być fundamentem na lata i dekady, zapewniając państwu siłę, stabilność i gotowość do obrony. Rząd Tuska marnuje nasze pieniądze. Stanowski i Brzoska w ogniu krytyki. Rząd Donalda Tuska wprowadza absurdalny program skracania czasu pracy, w którym wszyscy podatnicy zapłacą wybranym przedsiębiorcom, aby część pracowników mogła pracować krócej. Pomysł ostro krytykują Krzysztof Stanowski, twórca kanału Zero, i Rafał Brzoska, prezes InPost. Od dziś pracodawcy mogą zgłosić się do pilotażu prowadzonego przez minister Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk i otrzymać wsparcie finansowe, nawet do miliona złotych, na skrócenie godzin pracy. Wicemarszałek Senatu Magdalena Biejat chwali program, ale nie mówi, że w praktyce to wszyscy podatnicy płacą za eksperyment, który firmy mogłyby wprowadzić same bez dotacji. Wy z naszych pieniędzy zrekompensujecie to pracodawcom.
Pyta retorycznie Stanowski, podkreślając, że na ten pilotaż przeznaczono zaledwie pięćdziesiąt milionów złotych. Brzoska dodaje, że to typowy scenariusz, składamy wnioski, a efekt bywa zerowy, co prowadzi do marnowania publicznych środków. Internauci i komentatorzy alarmują, że pieniądze Polaków trafiają na sztuczne skracanie pracy zamiast realnej poprawy warunków pracy, wywołując falę krytyki wobec rządu Tuska. Ten projekt już wywołuje kontrowersje, bo zamiast inwestować w rozwój i bezpieczeństwo zatrudnienia, państwo finansuje eksperyment, który niekoniecznie poprawi życie pracowników, a jedynie obciąża budżet. Skandal na stadionie. M S Z reaguje na haniebny transparent kibiców Maccabi Haifa. M S Z stanowczo potępia skandaliczne zachowanie części kibiców izraelskiego klubu Maccabi Haifa, którzy podczas meczu z Rakowem Częstochowa wywiesili transparent z napisem „Mordercy od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku”. Polski resort zapowiada, że ambasador Maciej Hunia porozmawia o incydencie z tamtejszym M S Z, podkreślając, że relacje polsko-izraelskie nie mogą być niszczone przez ekstremistów. Dyrektor Departamentu Afryki i Bliskiego Wschodu rozmawiał w tej sprawie z ambasadorem Izraela, Yaakowem Finkelsteinem, wyrażając najwyższe oburzenie treścią transparentu i dziękując za jednoznaczne potępienie incydentu przez izraelską ambasadę. M S Z wzywa UEFA do odpowiedniej reakcji, podkreślając, że ani na stadionach, ani poza nimi nie ma miejsca na mowę nienawiści. Polski wicepremier i szef M S Z, Radosław Sikorski, zaznaczył, że haniebny transparent to zachowanie pojedynczych kibiców, a dyplomacja nie jest kibolską ustawka. Zapowiedział też możliwość zakazu wjazdu do Polski dla sprawców, jeśli zostaną zidentyfikowani przy wsparciu Węgier. Ambasada Izraela w Polsce określiła zachowanie kibiców jako ohydne i podkreśliła, że takie incydenty nie odzwierciedlają ducha większości izraelskich fanów. Mecz odbył się w Debreczynie na Węgrzech, gdzie Maccabi pełniło rolę gospodarza. Raków, który przegrał u siebie zero do jednego, wygrał rewanż dwa do zera i awansował do czwartej rundy eliminacji Ligi Konferencji. Polskie władze apelują o stanowcze działania dyplomatyczne i pokazanie, że nienawiść nie ma miejsca w sporcie ani w relacjach międzynarodowych. Tusk ze skłonioną głową w pałacu. Amerykanie wybrali Nawrockiego. Donald Tusk pojawił się w Pałacu Prezydenckim, choć jeszcze niedawno zaciskał piąstki i mówił, że nie będzie uznawał prezydenta. Chwilę musiał poczekać na spotkanie z Karolem Nawrockim, co wywołało lawinę spekulacji, ale Marcin Przydacz w Polsat News podkreślił, że wszystko odbyło się punktualnie, zgodnie z protokołem. Tam z tyłu jest zegar. Proszę zobaczyć, która jest godzina dwunasta, dokładnie wtedy spotkanie się rozpoczęło, mówił. Przydacz zaznaczył, że dla Tuska była to sytuacja niekomfortowa, bo przychodził po wcześniejszej krytyce prezydenta, a media próbują dziś odwrócić uwagę od faktu, że rozmowa odbyła się zgodnie z zasadami. Spotkanie to było protokolarne. Minutowe opóźnienie nie ma znaczenia w porównaniu z tym, co ustalono. Co więcej, to Karol Nawrocki reprezentował Polskę podczas wideorozmowy z prezydentem U S A Donaldem Trumpem, a nie Tusk, bo tak zdecydowali Amerykanie, choć wcześniej rząd błędnie podawał, że udział weźmie Tusk. Przydacz podkreślił, że Amerykanie samodzielnie dobierali swoich rozmówców, a strona niemiecka mogła jedynie zabiegać obecność Tuska.
To pokazuje, że Tusk nie ma wejścia do Białego Domu i nie jest traktowany jako partner w rozmowach międzynarodowych. Zaproszenie otrzymał prezydent Nawrocki, który przyjął propozycję, a rząd dopiero później zdał sobie sprawę, że nie będzie reprezentował Polski Tusk. Przydacz podsumował, że Donald Tusk musi już przyjąć do wiadomości, że z prezydentem Trumpem niczego nie ustali, a jego rola w kontaktach z Amerykanami jest ograniczona. Pełczyńska-Nałęcz chwali PiS i zaskakuje wszystkich. Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz na antenie kanału Zero przyznała, że bony turystyczne Prawa i Sprawiedliwości były świetnym pomysłem, ale jednocześnie starała się pokazać zdziwienie, że udało się je wprowadzić właśnie za rządów PiSu. Cała rozmowa wyszła więc nieco dziwnie i zaskoczyła Krzysztofa Stanowskiego, który zwrócił uwagę, że program faktycznie pomagał branży turystycznej oraz rodzinom, które normalnie nie mogłyby sobie pozwolić na wakacje. To był program, w którym rzeczywiście pomagaliśmy branży turystycznej, ale i ludziom, którzy nie stać na spędzanie wakacji w jakichś miejscach. Można było pojechać z dzieckiem do hotelu i spędzić trzy dni nad morzem, mówił dziennikarz. Pełczyńska-Nałęcz odpowiedziała z lekkim uśmiechem. Teraz zdziwię pana redaktora. To był program PiSu. Gdy Stanowski dopytał, no i co z tego? Minister odparła krótko, dobry był. No cieszę się. Jakbyśmy takie programy robili, to dzisiaj nie byłoby tej rozmowy, dodał dziennikarz, wywołując uśmiech słuchaczy. Sprawa nabiera dodatkowego kontekstu w związku z aferą Krajowego Planu Odbudowy, w której środki publiczne trafiły między innymi na jachty, sauny, solaria czy klub dla swingersów, a część finansowania powiązana była z rodzinami działaczy Platformy Obywatelskiej. Twarzą tej afery stała się właśnie Pełczyńska-Nałęcz, której resort nadzorował program i za którą tłumaczył się sam premier Donald Tusk. Europoseł PiS Michał Dworczyk skomentował całą wymianę zdań w mediach społecznościowych krótko. Premier Donald Tusk nie będzie zadowolony. Ta sytuacja pokazuje, że czasem polityczne napięcie miesza się z ironią, a dobry pomysł może zaskoczyć nawet najbardziej doświadczonych polityków. Koalicja Obywatelska wyprzedza PiS, P S L poza Sejmem. Najnowszy sondaż Instytutu Badań Pollster na zlecenie Super Expressu pokazuje, że liderem zostaje Koalicja Obywatelska z poparciem trzydzieści dwa procent, wyprzedzając Prawo i Sprawiedliwość, które zdobywa trzydzieści jeden procent głosów. W porównaniu z badaniem z początku lipca partia Donalda Tuska zyskała prawie jeden punkt procentowy, natomiast formacja Jarosława Kaczyńskiego straciła prawie trzy punkty. Trzecie miejsce zajmuje Konfederacja z poparciem trzynaście procent, co oznacza niewielki wzrost w stosunku do poprzedniego badania. Do Sejmu weszłaby również Nowa Lewica z siedem procent poparcia, co oznacza spadek w porównaniu z lipcem. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni przekracza próg wyborczy i zyskuje pięć procent poparcia, poprawiając wynik o ponad jeden punkt procentowy. Poza Sejmem znalazłyby się Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna z pięć procent, Partia Razem z pięć procent oraz P S L z dwa procent. Mniej niż jeden procent badanych wskazało na inną partię. Łączne poparcie trzech partii obecnej koalicji rządzącej, które weszłyby do Sejmu, wynosi czterdzieści cztery procent.
Wyniki pokazują wyraźną zmianę na pozycji lidera i sugerują, że obecna scena polityczna staje się coraz bardziej dynamiczna. Koalicja Obywatelska staje się głównym graczem, a P S L pozostaje poza parlamentem, co może wpłynąć na przyszłe negocjacje i układy polityczne. Sondaż wskazuje, że różnice między partiami są niewielkie i każdy głos może przesądzić o wyniku. Warto obserwować, jak te liczby przełożą się na rzeczywiste poparcie w nadchodzących miesiącach, a partie będą musiały intensywnie działać, aby utrzymać lub poprawić swoje pozycje. Wyniki pokazują, że scenę polityczną czeka nieprzewidywalna walka o każdy procent poparcia, z Koalicją Obywatelską na czele i możliwością dalszych zmian w układzie sił w Sejmie. Miller chwali Nawrockiego. Symboli banderowskich w Polsce nie będzie. Były premier Leszek Miller wyraził uznanie dla prezydenta Karola Nawrockiego za stanowcze podejście wobec propagowania w Polsce zbrodniczej organizacji A U N U P A i symboli banderowskich. W rozmowie z Super Expressem Miller podkreślił, że do tej pory żaden polityk tego szczebla nie mówił wprost, że symbole banderowskie w polskiej przestrzeni publicznej są nie do zaakceptowania i że wcześniej raczej zamykano oczy i udawano, że problem nie istnieje. Cieszy go, że słowa prezydenta Nawrockiego mogą być początkiem zmiany politycznej w tej kwestii. Ostatnio doszło do kilku skandali związanych z propagowaniem A U N U P A w Polsce, w tym zdewastowania pomnika ofiar rzezi wołyńskiej w Domostawie, gdzie pojawił się napis Sława U P A i czarno-czerwona flaga, oraz incydentów na Stadionie Narodowym podczas koncertu białoruskiego rapera, kiedy zgromadzeni Ukraińcy propagowali banderyzm, a interweniowała ochrona. Miller zaznaczył, że Nawrocki, zaprzysiężony szóstego sierpnia, już w pierwszym tygodniu urzędowania pokazał, że jego stanowisko wobec symboli A U N U P A budzi uznanie nawet wśród jego przeciwników politycznych. Były premier podkreślił, że to pierwszy wysoki urzędnik państwowy w Polsce, który publicznie powiedział, że symbole banderowskie nie powinny pojawiać się w polskiej przestrzeni publicznej i że witam te słowa z pełnym uznaniem. Miller dodał, że jeśli słowa Nawrockiego są początkiem realnej zmiany politycznej, to będzie się z tego bardzo cieszył, bo dotychczas dominowała tendencja ignorowania problemu i udawania, że nic się nie dzieje. A teraz pojawia się szansa na realną reakcję wobec propagowania organizacji odpowiedzialnej za liczne zbrodnie. Wieliński o Hołowni. Tusk powinien działać natychmiast. Bartosz Wieliński, zastępca redaktora naczelnego Gazety Wyborczej, w wywiadzie dla Kultury Liberalnej wprost stwierdził, że Donald Tusk powinien wypie Szymona Hołownię z koalicji trzynastego grudnia. Dziennikarz podkreślił, że Hołownia całkowicie się skompromitował, został rozegrany i pokazał, że jest politykiem niedoświadczonym, dziecinnie naiwnym i nieprzygotowanym do pełnienia wysokich funkcji. Wieliński stwierdził, że dla Polski byłoby lepiej, gdyby ta kwestia została rozwiązana jak najszybciej, bo im dłużej się przeciąga, tym gorzej, a cała sytuacja przypomina wyrywanie zęba, im później, tym trudniej i bardziej bolesne. Dziennikarz przypomniał też, że dzięki marszałkowi Sejmu Szymonowi Hołowni nie doszło do zamachu stanu, który mógłby uniemożliwić objęcie urzędu prezydenta Karolowi Nawrockiemu, który wygrał wybory.
Wieliński zwrócił uwagę, że ego w polskiej polityce bywa zabójcze, a Hołownia myślał, że jest rozgrywającym, tymczasem został rozgrywany i poważnie zaszkodził swojemu ugrupowaniu. Według dziennikarza pytanie brzmi, czy Donald Tusk jest w stanie zareagować brutalnie i szybko przywrócić porządek, czy będzie przeciągał sprawę i pozwalał, by problemy narastały. Na koniec, namawiany przez Jarosława Kuisza do podsumowania swojej opinii, Wieliński odpowiedział krótko i wymownie: wypie. Cała wypowiedź pokazuje, że Bartosz Wieliński wydaje się lepiej nadawać na rolę doradcy politycznego niż dziennikarza, a jego mocne słowa wywołują emocje, kontrowersje i skłaniają do refleksji nad polityczną grą w Polsce, nad tym, kto naprawdę ma wpływ, kto jest rozgrywany, a kto podejmuje decyzje, które decydują o losach państwa. Trump. Putin nie będzie ze mną zadzierał. Donald Trump zapowiada zdecydowane podejście przed spotkaniem jeden na jeden z Władimirem Putinem na Alasce w piątek. Jestem prezydentem i Putin nie będzie ze mną zadzierał, podkreślił w Białym Domu, dodając, że już w ciągu pierwszych kilku minut spotkania pozna, czy będzie ono udane. Trump stwierdził, że gdyby nie był prezydentem, według niego Putin przejąłby całą Ukrainę, ale on stoi na straży interesów U S A. Zaznaczył, że jeśli rozmowy okażą się nieudane, zakończą się bardzo szybko, a jeśli udane, w niedalekiej przyszłości możliwy jest pokój. Prezydent U S A przyznał również w rozmowie z Fox News, że spojrzy Putinowi w oczy, ale inaczej niż George Bush, który kiedyś stwierdził, że zobaczył w nich duszę rosyjskiego przywódcy. Trump dodał, że Putin wie, iż nie miał wcześniej do czynienia z nikim tak twardym jak on i jeśli spotkanie pójdzie dobrze, zadzwoni do prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego oraz europejskich liderów, a jeśli źle, nie będzie kontaktować się z nikim. Po spotkaniu przewidziano konferencję prasową. Trump sugeruje, by przywódcy wystąpili najpierw wspólnie, a potem oddzielnie. Do Anchorage przyleciał już szef M S Z Rosji Sergiej Ławrow w swetrze z napisem C C C P, a w delegacji rosyjskiej znajdą się ministrowie obrony i finansów oraz doradcy Putina. Strona amerykańska wysłała sekretarza stanu Marco Rubio, ministrów handlu i skarbu, a także dyrektora C I A Johna Ratcliffe. Spotkanie Trump-Putin budzi duże emocje i oczekiwania, a świat przygląda się, czy rozmowy przyniosą realne efekty i czy prezydent U S A rzeczywiście postawi twardą granicę wobec Rosji. Rewolucja kwantowa. Jak świat przygotowuje się na nowe zagrożenia? Największe światowe potęgi wydają co roku miliardy na technologie kwantowe, nie tylko by korzystać z ich możliwości, ale też by chronić dane, od bankowych po tajemnice państwowe. Profesor Jakub Mielczarek podkreśla, że żyjemy w świecie rządzonym prawami mechaniki kwantowej, a dopiero zaczynamy w pełni wykorzystywać jego potencjał. Klasyczna rewolucja informacyjna, oparta na bitach, zbudowała mikroprocesory i systemy teleinformatyczne, ale teraz wchodzimy w erę kubitów, które mogą przyjmować nieskończenie wiele stanów pośrednich. Dzięki superpozycji i splątaniu kwantowemu, jeden komputer może jednocześnie przetwarzać astronomiczne ilości danych, co klasyczne maszyny mogłyby liczyć w nieskończoność. Jednak dziś jesteśmy dopiero u progu tej przewagi. Procesory kwantowe są wrażliwe na szumy i wymagają ekstremalnego chłodzenia, a ich interpretacja w klasycznym języku stanowi ogromne wyzwanie. Pierwsze kilkukubitowe maszyny pojawiły się około dziesięciu lat temu, a współczesne komputery dysponują dwudziestoma trzydziestoma wysokiej jakości kubitami. Poważniejsze zastosowania wymagają co najmniej pięćdziesięciu kubitów, a przy stu można symulować złożone molekuły i układy fizyczne, otwierając nowe ścieżki badań. Choć w mediach często pojawia się wizja komputerów kwantowych łamiących szyfry, w praktyce potrzebne byłyby tysiące kubitów, co jest dzisiaj poza naszym zasięgiem. Dlatego już teraz rozwijana jest kryptografia postkwantowa, standardy odporne na przyszłe ataki, które mają chronić informacje bankowe, medyczne i państwowe. Inwestycje w kwantowe technologie rosną. Chiny przeznaczają piętnaście miliardów dolarów rocznie, Wielka Brytania cztery i pół miliarda, Stany Zjednoczone trzy i trzy czwarte miliarda, a Niemcy ponad trzy miliardy. Polska również wkracza do gry. Piastku w Poznaniu i rozwijany komputer MIKOK to fundament dla nowatorskich projektów w obliczeniach kwantowych, algorytmice, sztucznej inteligencji i systemach kalibracji. Technologie kwantowe stają się nie tylko polem naukowej ciekawości, lecz strategicznym narzędziem gospodarczym i bezpieczeństwa. Odpuszczenie tego wyścigu mogłoby oznaczać pozostanie w tyle za światowymi liderami, dlatego Polska rozwija własne systemy, współpracuje międzynarodowo i buduje bazę wiedzy, by nie stracić kontaktu z globalną rewolucją kwantową. To już wszystko na dziś. Dziękujemy, że jesteś z nami na kanale N P T V. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.